Siemano, drodzy Państwo, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku oczywiście FC24. Dzisiaj czas na podsumowanie kolejnego FUT Champions. Jak Wam poszło, dajcie Wy też znać pod spodem w komentarzu. Zapraszam serdecznie więc do tego odcinka, bo naprawdę działo się i to bardzo dużo, zarówno jeśli chodzi o mecze, jak i o trafy, ale to już zobaczcie sami. Przypominam, że pod spodem macie link również do mojego Discorda i do innych potrzebnych rzeczy, więc rozwijajcie, sprawdzajcie. A teraz jazda. Tak jak mówiłem, drodzy widzowie, boję się, co się wydarzy z tym bilansem. <laughs> Bo tu 11-9 nadchodzi wielkimi krokami i zobaczymy jeszcze na jedną rzecz, bo w Objective udało się wbić, patrzcie, dwie paczki, które mogę sobie odebrać za Rivalsy za 50 winów i za FUT Champions za 50 winów. To są dwie paczki za 100k. Także otworzymy sobie na początek. Od razu uprzedzam, paczka z ikoną będzie u mnie na kanale we wtorek. Dobra, nie ma co czekać, otwieramy. Pierwsza paczka, 24 zawodników. Szkoda, że nie wymienna, ale 84+ gwarantowane. De Paul 8-4? Uuu, potężna paczka. 50 winów. Ale <laughs> oddało. Ta, Luis Alberto, czy jeszcze ktoś tutaj się chował? Upamecano? No nie, no nie. Dobra, może druga będzie lepsza. Trzymajcie kciuki. To jest 50 winów w FUT Champions. Naprawdę sporo trzeba było wygrać. Mamy walkout, ale niestety nie podwójny. Pani Schiller. O, ja ją trafiłem na początku. Nic eventowego nie poleciało niestety. Może w duplikatach ktoś fajny? No nie. Czyli dwie paczki za 100k nie oddały totalnie. No pierwszy mecz o 14 wina przegrany. 13-1, 13-2 teraz bilans. Zobaczymy, co będzie dalej. Żeby to wygrać. Atomic Football. Okej. Rodrigo mi dzisiaj prześladuje w tych przegranych meczach. Miejmy nadzieję, że może teraz będzie inaczej. No, niestety. 1-0 Nkunku do pustej. Oj, oj, oj. Ten mecz o 14 wina zawsze ciężki. Siedzi. Dobrze, Angel. Jakoś wymęczyć po prostu. I tyle. Tego wina numer 14. Salah mi tutaj odjeżdża. W ogóle zastanawiałem się nad Salahem kiedyś, żeby go kupić ze składu. Zawsze mam z nim problemy. Nie, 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 już miałem tą piłkę odebraną. Ty, na zielonym w słupek trafił.
Jaka bramka, ty! Politano! O co za... Co? Tak widziałem, że bramkarz jest wysunięty, myślę, ładuje. O nie, on... Nie! Bardzo kurde dobrze za tego kick-offa. Tfu! <laughs> Ajajajajajajaj. Rodrigo. To jest niesamowite po prostu. Widzieliście, jak idealnie została pod nogami? No idealnie, to lepiej się nie dało tego wysunąć. Wszędzie się mogła odbić, tylko nie pod nogi Sona. Drodzy Państwo, Politano, proszę się z nim przywitać. <laughs> On się z wami wita bardzo dobrze. Ej, co jest? Co ja robię tym Politano? To jest hit. To byłby game winner. To byłby game winner, gdyby to wpadło. Kurde, 4-4 w 80. Meczowa. Meczową miał Kubo. Ale wylew. Ale wylew. Panie Kubo. Danke schön, thank you very much. 5-5. <laughs> Co za... Ja nie wiem, jak to opisać. Ja! Ej, no nie, to jest typowy mecz od 14 wina. To jest niepojęte. Dobra, mamy rzuty karne. Rzuty karne od 14 wina. Jeju, szkoda, bo były sytuacje, było prowadzenie, wszystko było w tym meczu. Dobra, zaczynamy. Zaczynamy od środka. No to już jest loteria niestety. Aaaa!
Kubo. Środek. <sighs> Co jest? Ej, dlaczego tego nie Rzuciłem się idealnie w lewo. Thibaut Courtois, dwumetrowy bramkarz. Za późno się rzucił, ale czemu? Świetnie. Chyba nic z tego, drodzy państwo. Chyba, no teraz bym musiał obronić. Tak jest! Chibo! O nie. Obronił, nie! <laughs> Tym razem w górę. Ja... Miałem meczową na nocy, no może nie meczową, no ale obroniłem i mogłem dalej. Przegrywamy w karnych niestety po takim meczu. 13-3. Dobra, drodzy państwo, dwa mecze, żeby wbić 16 wina. Dwa spotkania o tego upragnionego 16 winka. FC Paras.pl. Thibaut. Brona fajna, pomoc fajna, Neymar, Gowu, Rashford, Rodrigo. Najbardziej to się tego Neymara boję. Puść to. Tak jest. <laughs> Aktywacja głosowa. To jest wersja premium FIFA. Dobrze. Uff, teraz ja spresowałem trochę i Markus 2-0. Ej, jakby się kolor trawy zmienił, mam wrażenie. Co jest? Co? 2-1. No dobra, bo się zająłem tu kolorem trawy, a tu chłop mi bramkę strzela. Trzymać tapina, trzymać tapina. No nie, niestety. 2-2. Zaczynamy mecz od nowa. Ja, odsłonił mi przecież już ładnie. Patrzcie. No kurde, nie odbijaj mu się pod nogi. Ej, no. Ej, to już jest porąbane, naprawdę.
Dobra, nie wiem jakim cudem ta piłka się znalazła pod moimi nogami, ale znowu Politano ratuje. Karny. Kubuś, dobra, środek, mocno środek. <laughs> Czyli słucha, pozdrawiam. Ale w krótki dał. Bernardo Silva na R1 i weszło. Znowu karne. Dzisiaj już przegrałem raz w karnych, no może tym razem się uda. Jeszcze jedna. Może środek. Obrońmy to, proszę. Rzuciłem się, no. Nie rozumiem tego. Ja. No to nieźle, mordy. No to nieźle. Od słupka. Kurde, obrońmy to w końcu. No i trzymam. Tylko że w dolny, no to źle. Ale karny. Już nie wiem, gdzie się rzucać. Nie. Za dużo w środek strzelam, no ale to... 7, 6.
Lewo. Diaby. W lewo. 8-7. Środek. Thibaut, nie zepsuj tego. W górę znowu, kurde. Tomori. No to nieźle. Chibo. Środek. Nie. Słupek! Co jest? No próbuję, no ale mordy, to nie jest takie łatwe. 11-10. Neymar już strzelał. Co jest? W górę. Obroni. Nie. Pff. Środek. Coś czuję, że nie trafię. Nawet nie chce mi się mówić nic. Kwara, ty kurde dzbanie! Nie trafiłem dobrze na kółku? Ja. 13-12, ale miałem farta, bo on raz trafił w słupek, nie? Niestety, bez podjazdu, jak to mówią. 5-0 przegrana wysoko i mamy rangę czwartą, ale no szkoda tych karnych najbardziej. Muszę wam to wrzucić do odcinka, bo to jest coś, czego jeszcze nie miałem. Tyle rzutów karnych, w ogóle takie emocje. No dobra, może się uda następnym razem. 15-5 takim bilansem kończymy. Zobaczmy, co ciekawego będzie w nagrodach. Co my tutaj mamy? Widziałem, że niektórzy trafiali na przykład Cristiano Ronaldo tutaj. Ja z reguły mam tak, że jak mam dobre FUT Champions, to słabe nagrody.
O, ale Messi już taki słaby nie jest w sumie. <laughs> Ile Messi teraz kosztuje? 90k. No to spoko. Nawet z ławy może być git, nie? Z ławy taki Messi może oddawać na SPO. Się pokręci trochę. Good foda. Próbowałbyś go dać do pierwszego składu? Aż tak? Dobra, Jumbo Rare Player Pack. Znowu ta pani Schiller, czy jak jej tam? I to nie jest podwójny walkout, ta Schiller 86. Czy w środku coś jeszcze, oprócz Schillera? Pani Schiller, przepraszam. No nie. Dobra, paczka Ultimate. Messi R1 i gol. Oj, tutaj też nie ma eventowego nic. Niemcy, CDM Kimmich? Nie. Bez podwójnego walkoutu. Oberdorf. O, to już jest zniewaga. <laughs> Tak szukam, czy to jakiś Mendy się kryje, albo ktoś taki. Ale jednak nie. Za to piękny FUT Champions. Ja wam dziękuję. Mam nadzieję, że się podobało. I klikam 85 plus razy 3. I nie ma nic. Chyba że Haaland. Nie, Haaland. Martin Ødegaard. Podwójny przynajmniej. Dobra, jest podwójny. Czy ktoś może być za nim dobry? Sandra Panio. Panios 87. No tak, tak o. Potrójny walkout. No dobra, ale jak bardzo chcecie, to przetestujemy w następnym odcinku Messiego. Tutaj sobie go dam zamiast Angela. No jestem ciekaw, jak się będzie nim grało.